Pierwsza rzecz ważna, które to pytanie z reguły pada, kiedy wpadać w panikę, kiedy możemy spokojnie postępować. Możecie przyjąć jako pewnik, że miarą tak naprawdę dla człowieka, miarą, która jest warta naszej uwagi, jest nasza dłoń. Czyli powierzchnia naszej dłoni to jest mniej więcej jeden procent powierzchni naszego ciała. Jeżeli dane uszkodzenie ciała, oparzenie, choćby to było zaczerwienienie skóry z powodu wrzątku, przekracza powierzchnią obszar dłoni, możecie z grubsza przyjąć, że będzie wymagało konsultacji lekarskiej, będzie wymagało konsultacji szpitalnej. Jeżeli to oparzenie jest bardziej zaawansowane, ma pęcherz, ma jakieś głębsze uszkodzenie ciała, powierzchnia dłoni powinna Was skłonić do rychłej, szybkiej interwencji szpitalnej. Dlaczego interwencji szpitalnej? Wczesne postępowanie ze strony chirurgów, ze strony szpitala, wdrożenie odpowiedniej farmakoterapii, odpowiednich działań chirurgicznych może uchronić Was przed ciężkim powikłaniem, bliznowaceniem, głębszym uszkodzeniem skóry i również problemami związanymi z leczeniem bólu. Stąd przyjmijcie, powierzchnia dłoni, niezależnie czy jesteśmy bardzo, bardzo dużym człowiekiem, ważącym ponad sto kilo jak ja, czy mamy dziesięć kilo i jesteśmy dzieckiem, powierzchnia dłoni będzie dla nas znamienna dla naszego tak naprawdę stanu zagrożenia życia. Wszystko, co jest większe niż powierzchnia dłoni, możemy w przybliżeniu przyjąć jako zagrożenie życia, nie tylko zdrowia pacjenta.